Łej, nima, nima, jak to chłop młody, na rąbie drzewa przyniesie wody, wody przyniesie, drzewa na rąbie, przyjdzie do domu, śmieje się do mnie. Krowy wydoi, mleko przecydzi, ludzie się śmieją, on się nie wstydzi. Krowy wydoi, mleko przecydzi, ludzie go dają, on się nie wstydzi. Wiecie, kobiety, co to za męka, mieć starego dziada, co ciągle stynko, siedzi przy piecu, jakby na męce, ślepie wyczyszczo na moje ręce. Wiecie, kobiety, co to za męka ze starym dziadem, co ciągle stynko, wyczyszczo ślepie, jak w nocy sowa, wciąż na mnie mruczy, jak staro krowa. Łej, nima, nima, jak to chłop młody, ja z nim użyję wszelkie wygody. Pyrek na strugo, pyrek na krycho, jeszcze się do mnie ciągle uśmiecha. Łej, nima, nima, jak to chłop młody, ja z nim użyję wszelkie wygody. Izbę posprząto, wody nanosi i do łóżeczka ładnie poprosi.
Już ja z tej wioski wędrować muszę.
Moja kochaneczka łzy leje, krzyczy, płacze, lamentuje, kochania mego żałuje i jeszcze się pyta, czy się powrócę. Krzyczy, płacze, lamentuje, kochania mego żałuje i jeszcze się pyta, czy się powrócę. A cóż ci przyjdzie z powrotu mego, a ja się pytam dlaczego. Jakżem był pod twym okienkiem, jakżem był pod twym okienkiem, toś ty tam miała innego. Jakżem był pod twym okienkiem, jakżem był pod twym okienkiem, toś ty tam miała innego.
Jak mnie moja mama
We świat wygoniała, precz od domu daleczko, precz od domu daleczko. Jak mnie wygoniała, tak mi przykazała, aby więcej nie wrócić. Jak mnie wygoniała, tak mi przykazała, Aby więcej nie wrócić. Nie wrócę ja więcej, najkochańszą mamo, a jak jeno raz w tydzień, a jak jeno raz w tydzień, stanę jo się ptoszkiem, małym gregoloszkiem i powrócę w każdy dzień. Stanę jo się ptoszkiem, małym gregoloszkiem i powrócę w każdy dzień. I przyleciał ptoszek, mały gregoloszek, usiadł se na lelii, usiadł se na lelii. Najmłodsza siostrzyczka łokienkiem patrzała i na ptosia siuwała. Najmłodsza siostrzyczka łokienkiem patrzała i na ptosia siuwała. Siuwej, siuwej ptoszku, mały gregoloszku, nie łamaj ty lelii, nie łamaj ty lelii, boś pod nią nie kopał, ani żeś nie zasiał, nie będziesz z niej wiąka wiół. Boś pod nią nie kopał, ani żeś nie zasiał, nie będziesz z niej wiąka wiół. Dobrze ci tu dobrze, najkochańszo siostro, u ty matuli bujać, u ty matuli bujać, a mnie tak niedobrze, ubogi sierocie, po tym świecie się tułać. A mnie tak niedobrze, ubogi sierocie, po tym świecie się tułać. Tułom ja się tułom, ojca matki nimom, jak ta biedna łowieczka, jak ta biedna łowieczka, bo każdą łowieczka mo pasterza swego, a ja nie mam nikogo. Bo każdą łowieczka mo pasterza swego, a ja nie mam nikogo.
Jak jo we świat powędruję,
Komuż najpierw podziękuję, najpierw ojcu i matce, na ostatku kochance. Najpierw ojcu i matce, na ostatku kochance. Zostań z Bogiem, kochaneczko, ja odjeżdżam w świat daleczko. Trzymaj mi się przy cnocie, aż ja powrócę do cię. Trzymaj mi się przy cnocie, aż ja powrócę do cię. Nie minęło
Ani roczek, utraciła swój wioneczek. Jak się luby dowiedział, siodł na kłynia pojechał. Jak się luby dowiedział, siodł na kłynia pojechał. I zajechał w podwóreczko i zapukał w okieneczko. Kochaneczko, jak się masz, czy mi przy zdrowiu bywasz? Kochaneczko, jak się masz, czy mi przy zdrowiu bywasz? Bo mnie doszła nowineczka, żeś nabyła dzieciąteczka, na me słowa nie dbałaś, innego se wybrałaś. Na me słowa nie dbałaś, innego se wybrałaś.